Siemanko, z tej strony ButGra. Jak widzicie, nowy rok, nowi my, nowe studio. Znajdujemy się w sklepie Zgoda F C na ulicy Zgoda dwanaście w Warszawie, a to jest nasza nowa seria Co noszą gwiazdy futbolu.
W pierwszym odcinku tej serii omówimy fity trzech piłkarzy: Lewandowskiego, Ronaldo i Pogby. Zaczynamy od Roberta Lewandowskiego, który jest współwłaścicielem sklepu Zgoda F C. I teraz widzicie na ekranie jego pierwszy fit. Kurtka pochodzi od Balenciagi. Jest aktualnie dostępna w sprzedaży i kosztuje osiemset pięćdziesiąt euro. Dalej mamy koszulkę. Tutaj akurat no, nie widać dokładnie, co to jest, ale podejrzewam, że to może być Off-White. On często śmiga w Off-White'cie i też miał takie czerwone koszulki chyba.
Mhm. No gdzieś chyba... No...
Gdzieś widziałem już takie czerwone u niego.
On gdzieś wrzucał zdjęcie na pewno z czerwonym Off-White'em.
Tak, tak, więc to może być Off-White, no ale nie widać dokładnie, więc lecimy dalej. Skarpetki akurat są właśnie od Off-White'a. One w Vitkacu kosztowały około dwieście sześćdziesiąt złotych. Aktualnie dokładnie taki model jest niedostępny, ale inne wzory są.
Mhm.
I na koniec buty popularne Balenciagi Triple S. One kosztują siedemset dwadzieścia pięć euro i są dostępne do kupienia. Przechodzimy do zdjęcia drugiego, kolejne zdjęcie z Instagrama. Chyba tutaj akurat wszystkie są z Instagrama, jeśli chodzi o fity lifestyle'owe.
Mhm.
Czapka marka Gurin Bros. Ta czapka kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych i jest aktualnie wyprzedana w tym polskim sklepie, w którym ją znaleźliśmy, ale są bardzo podobne, e, z innymi tak jakby zwierzętami na tej czapce. Dalej jest bluza Off-White. Retail tej bluzy wynosi czterysta pięćdziesiąt euro i jest aktualnie wyprzedana.
Sprzedana.
Lewy ma tutaj na zdjęciu też dosyć drogi zegarek od marki Audemars Piguet. Ten zegarek kosztuje około trzydziestu czterech do trzydziestu pięciu tysięcy dolarów, co daje w przeliczeniu na złotówki jakieś sto trzydzieści tysięcy złotych. Zegarek oczywiście można cały czas kupić, więc dajemy link w opisie. E, dalej na koniec buty. Dosyć hype'owy model mimo wszystko z zeszłego roku.
Tak, jak...
Dużo osób go chciało mieć. E, nawet na nim jest chyba resale z tego co pamiętam. I są to Nike Reacty Element osiemdziesiąt siedem. Retail tych butów wynosi sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Ta kolorystyka jest oczywiście wyprzedana, ale jako alternatywę mamy model niższy, czyli Nike React Element pięćdziesiąt pięć, który też jest bardzo fajną propozycją i on akurat jest dostępny w sprzedaży i kosztuje pięćset czterdzieści dziewięć złotych.
Kolejne zdjęcie Roberta Lewandowskiego. Tutaj koszulka ponownie nam się pojawia Off-White. Retail wynosił dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Z tego co patrzyliśmy, był dostępny na Vitkacu, jest aktualnie wyprzedany. Mamy tutaj również skarpetki Fendi oraz buty tej samej marki. Skarpetki czterysta piętnaście złotych oraz buty dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć złotych. Aktualnie są przecenione na tysiąc sto sześćdziesiąt złotych.
Tak, i możecie je dorwać na przykład w Vitkacu.
Mhm. Teraz czas na ostatni lifestyle'owy fit Roberta Lewandowskiego. Czapka marki Patagonia dziewięćdziesiąt sześć złotych, aktualnie dostępna. Bluza Givenchy dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych, wyprzedana. Jest to edycja limitowana. Mamy tu również buty od Nike Air Max dziewięćdziesiąt siedem Plus w kolorystyce Black White. Były dostępne za sześćset osiemdziesiąt złotych. To jest chyba taka standardowa cena, jeśli chodzi o dziewięćdziesiątki siódemki.
No tak.
Są wyprzedane. Mamy tutaj alternatywę, zwykłe dziewięćdziesiątki siódemki za siedemset sześćdziesiąt złotych.
W tej serii Co noszą gwiazdy futbolu dodatkowo informujemy Was, w czym aktualnie ci zawodnicy występują na boisku. W pierwszym meczu rundy wiosennej Bundesligi Robert po raz pierwszy wystąpił w najnowszym modelu Nike Phantom Venom z kolekcji Game Over. Modele z serii Phantom Venom znajdziecie oczywiście w sklepie Zgoda F C. Linki do nich macie w opisie, więc wbijajcie. A dodatkowo mamy dla Was kod rabatowy ButGra o wartości dziesięć procent, więc myślę, że warto z niego skorzystać.
Tak jest.
Jest dosyć spora kwota.
Pamiętajcie, że w sklepie Zgoda F C macie również produkty licencjonowane Bayernu Monachium. Teraz czas na drugiego pana piłkarza, jest nim Cristiano Ronaldo. Na zdjęciu, które teraz widzicie na ekranie, ma na sobie bluzę marki Versace z logiem meduzy na klacie. Cena takiej bluzy siedem tysięcy pięćset. Mamy następnie zegarek marki Franck Muller. Jest to edycja specjalna zrobiona dla Cristiano Ronaldo. Z tego, co się doczytaliśmy na ich stronie, wyszło tylko siedem sztuk takiego zegarka.
Mhm.
Zostały one sprzedane do prywatnych kolekcjonerów, a cena nie została podana. Mamy tutaj również spodenki, których nie znaleźliśmy, ale jeśli ktoś z Was znajdzie te spodenki, to zaprosimy go do Zgoda F C i ogramy go na konsoli FIFA. Następnie mamy buty Nike Air Jordan dwadzieścia jeden. Wyszły w dwa tysiące szóstym roku. Z tego co wiemy, chyba nie było reedycji.
Nie było. Były tylko w dwa tysiące szóstym roku.
Tak jest. Aktualnie są dostępne na StockX za około trzysta trzydzieści dolarów. Jak wiadomo, jest to cena z drugiej ręki.
Ale też nie wszystkie rozmiary tam da radę znaleźć, no bo mimo wszystko to jest rzadki model i ciężko go dorwać teraz nowego.
Tak jest. Mamy przy tym ficie jeszcze jeden dodatkowy smaczek. Jest nim Mercedes G L E sześćdziesiąt trzy A M G S, którego cena wynosi sześćset trzydzieści osiem tysięcy polskich złotych.
W najwyższej opcji?
Tego nie wiem, ale sprawdzę. Drugie zdjęcie Cristiano Ronaldo, elegancki, odwalony jak na komunię swojego syna. Marynarka Balmain w cenie siedem tysięcy sześćset złotych. Dostępne oczywiście, linki w opisie, mam nadzieję, że będziecie ją zamawiać. Turtleneck od Prady za dwa tysiące osiemset złotych oraz buty Christian Louboutin za dziewięćset dolarów w przeliczeniu na polskie złote trzy tysiące czterysta złotych. Dodatkowo znaleźliśmy model tych butów w Polsce za dwa tysiące siedemset złotych w kolorystyce black. Zdjęcie numer trzy, które sam osobiście sfotografowałem w Chinach. T-shirt jest to China Exclusive, wyszedł jedynie na Chiny, cena jego jest nieznana. Mamy również spodenki od Nike, które są dostępne za dwieście dwadzieścia złotych oraz buty, tutaj również ekskluzyw na Chiny. Model wyświetli się Wam tutaj na ekranie, bo nie jestem w stanie wymówić. Retail sto czterdzieści dolarów, są do kupienia z drugiej ręki na StockX.
Dobra, i przechodzimy do kolejnego zdjęcia. Nie wiem, czy to ty, Dominik, robiłeś, czy nie, ale jest na Instagramie właśnie Ronaldo.
Nie będę się chwalił.
Jeśli chodzi o czapkę, to akurat tutaj nie mogliśmy jej znaleźć. To jest dosyć prosta czapka z napisem Tracker i w sumie to jest właśnie czapka typu Tracker, ale akurat jej nie znaleźliśmy. Jeśli chodzi o okulary, są to Givenchy. Okulary kosztują w Polsce tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. T-shirt oczywiście Prada, tak jak widać od razu. Jest to Dinosaur Print i on jest wyprzedany aktualnie. Ceny dokładnej nie znamy, ale koszulki Prady kosztują około dwa tysiące złotych, więc myślę, że coś około tego. Dalej foto numer pięć. Zegarek dosyć drogi. To już jest <laughs> chyba ta najwyższa liga.
Półka. To już są, to już są te zegarki z tej półki, które sam nosisz.
Frank Muller. Tak. Frank Muller i cena tego zegarka wynosi dwa miliony euro, czyli w przeliczeniu na polskie jakieś osiem i pół miliona złotych.
Czyli, czyli no taka miesięczna pensja ButGry.
I warto dodać, że ten zegarek ma na sobie czterysta dwadzieścia cztery diamenty. Jeśli chodzi o buty, jest to Alexander McQueen. W takich butach chodził jeden z polskich piłkarzy.
Arkadiusz Milik, a ostatnio widziałem jeszcze piątka.
I te buty kosztują aktualnie trzysta dziewięćdziesiąt pięć euro, są dostępne. W Vitkacu dostaniecie może nie dokładnie tą kolorystykę, ale cały model biały w cenie tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Złotych.
Kolejny elegancki fit, to jest chyba jego dziewczyna z tego co kojarzę.
Tak, niezła proca.
Aktualna. <laughs> Marynarka pochodzi od Gucci i kosztuje, a nie, przepraszam, jest aktualnie wyprzedana, kosztowała tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt euro, czyli w przeliczeniu na polskie jakieś osiem i pół tysiąca złotych. Buty to Off-White w kolaboracji z Nike, model Air Vapor Max w kolorystyce białej. Retail tych butów wynosił dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a resell aktualnie jest na poziomie około dwóch, dwóch tysięcy trzystu złotych.
Mhm, coś takiego.
I ostatnie zdjęcie z fitów lifestyle'owych Ronaldo. Tutaj akurat wymienimy tylko buty. Widziałem, że ktoś ostatnio na grupce pytał o nie. Buty to Nike Free Metcon i one kosztowały czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W tej kolorystyce niestety są już wyprzedane.
Teraz czas na zdjęcie meczowe. Cristiano Ronaldo obecnie grywa w modelu Nike Superfly sześć z kolekcji Always Forward.
One oczywiście są dostępne na Zgoda F C, więc polecamy.
Kawał buta, jak widzicie.
Dobrze wyglądają.
Koszulkę Juventusu Turyn oczywiście też znajdziecie w tym samym sklepie.
Tak. Zanim przejdziemy jeszcze do ostatniego piłkarza w tym odcinku, chciałbym Wam polecić aplikację Hype Hunter, która wysyła powiadomienia o najlepszych okazjach na ubrania, buty i akcesoria. Linki do aplikacji macie oczywiście w opisie, więc zachęcam do pobierania. A teraz lecimy fity Pogby. Od góry czapka pochodzi od Gucci, kosztuje trzysta pięćdziesiąt euro i jest dostępna, ale mamy bardzo dobrą alternatywę, którą znalazł Dominik. Jest to czapka po prostu od New Ery, e, i kosztuje sto dziewiętnaście złotych. Jeśli chodzi o plecak, to to jest dosyć spoko marka, która robi właśnie fajne rzeczy skórzane. Dużo właśnie sławnych osób ją nosi, ma produkty od tej marki. Marka nazywa się oczywiście M C M i ten plecak, który ma tutaj Pogba na sobie, kosztuje pięćset dziewięćdziesiąt pięć funtów i jest niestety wyprzedany.
Mhm. Warto dodać, że ten plecak jest specjalnie spersonalizowany pod Paula Pogbę.
Dalej jest t-shirt od Palm Angels. Yankee nosi też produkty od Palm Angels.
Sporo ma tego towaru. Mhm.
Ta koszulka kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dolarów, a dokładniej kosztowała, bo jest wyprzedana.
I na koniec spodnie Fear of God, kolejna dobra marka.
Tak, szczególnie z nazwy.
Chociaż szczerze, szczerze mówiąc ten, szczerze mówiąc ten outfit nie do końca mi siedzi, ale, ale akurat marki, które tutaj są pokazane, są bardzo przyjemne.
Świetna nazwa. Mhm. No. Gdyby ta marka odzieżowa się tak nie nazywała, tak pewnie by się nasz kanał aktualnie nazywał.
Kolejny fit Paula Pogby. Mamy tutaj bandamę od Supreme w kolaboracji z Louis Vuitton. Była dostępna do kupienia tylko dla tak jakby specjalnych klientów Louis Vuitton, bo to nie były rzeczy, które mógł sobie kupić po prostu każdy wchodząc do ich sklepu.
Tak, nie było na zwykłym tropie na stronie internetowej.
Więc tylko dla klientów premium, że tak powiem. Dalej koszula, również od Louis Vuitton w kolaboracji z Supreme. I na koniec buty Fear of God.
Fit numer trzy, tutaj ponownie pojawia się nam marka Gucci. Jeśli chodzi o tą czapkę, to Norbert już o niej wspominał, to jest chyba dokładnie tak sama.
Tak.
Plecak również. Ja przejdę do kurtki, która jest dostępna za osiem tysięcy pięćset złotych oraz t-shirt tej samej marki trzysta pięćdziesiąt euro. Czas na ostatni lifestyle'owy fit Paula Pogby. Czapka teoretycznie już była omawiana, ale to jest inna kolorystyka. Przypomnę, trzysta pięćdziesiąt euro. T-shirt Vlone American na Grailed był dostępny za dwieście dwadzieścia dolarów. Nowego w sklepie niestety już nie dorwiemy.
Mhm.
Spodnie Fear of God były dostępne za dziewięćset dwadzieścia euro, aktualnie są w promocji za pięćset pięćdziesiąt dwa euro. Mamy tutaj również buty N M D R jeden, jest to kolorystyka White O G. Ich retail wynosił sześćset pięćdziesiąt złotych, standardowy retail N M D. Wyprzedany mamy alternatywę o podobnej kolorystyce za pięćset złotych.
Na boiskach piłkarskich Paul Pogba występuje w modelu Adidas Predator dziewiętnaście plus, a w meczu przeciwko Brighton zadebiutował w najnowszej kolorystyce Exhibit Pack. Buty z serii Predator znajdziecie w Zgoda F C, linki macie w opisie, a jeżeli szukacie odzieży licencjonowanej, na przykład koszulek meczowych Manchester United, to te rzeczy również są dostępne w sklepie.
To by było wszystko na dziś. Jeśli spodobała Wam się seria Co noszą gwiazdy futbolu, zostawcie łapkę w górę oraz napiszcie komentarz, kogo chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Zostawcie koniecznie suba. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.